Jeśli planujesz kupić nieruchomość, na pewno spotkasz się z pojęciami umowy rezerwacyjnej i umowy przedwstępnej. Choć brzmią podobnie, to mają zupełnie inne znaczenie i konsekwencje prawne. Umowa rezerwacyjna to dokument, który służy głównie do czasowego zarezerwowania nieruchomości. Podpisuje się ją najczęściej na rynku pierwotnym, czyli przy zakupie od dewelopera. Dzięki niej sprzedający zobowiązuje się nie oferować danej nieruchomości innym klientom przez określony czas. Czy jest obowiązkowa? Nie, ale często jest stosowana zwłaszcza w inwestycjach deweloperskich. Co daje kupującemu? Pewność, że mieszkanie nie zostanie sprzedane komuś innemu, na przykład zanim uzyska kredyt hipoteczny. Czy wiąże prawnie? Zwykle nie zobowiązuje do zakupu, ale często wymaga wpłaty opłaty rezerwacyjnej. Jeśli kupujący się wycofa, może ją stracić. Umowa przedwstępna czym się różni? To już zobowiązanie prawne, w którym obie strony, zarówno kupujący, jak i sprzedający, deklarują, że zawrą w przyszłości umowę ostateczną, czyli akt notarialny zakupu nieruchomości. Czy jest obowiązkowa? Nie, ale daje pewność obu stronom, że transakcja dojdzie do skutku. Co daje kupującemu? Gwarancję, że nieruchomość zostanie sprzedana na określonych warunkach. Czy wiąże prawnie? Tak. Jeśli podpiszesz ją u notariusza, możesz dochodzić swoich praw w sądzie, a w niektórych przypadkach nawet wymusić sprzedaż. Podsumowując, umowa rezerwacyjna to wstępne zabezpieczenie nieruchomości, ale nie zobowiązuje do zakupu. Umowa przedwstępna to prawnie wiążący dokument, który zobowiązuje obie strony do finalizacji transakcji. Jeśli masz pewność, że chcesz kupić daną nieruchomość, najlepiej od razu zawrzeć umowę przedwstępną. Jeśli potrzebujesz więcej czasu na decyzję lub formalności związane z kredytem, umowa rezerwacyjna może być dobrym pierwszym krokiem. Masz pytania? Napisz do mnie. Chętnie pomogę Ci przejść przez cały proces zakupu nieruchomości bezpiecznie i bez stresu.